Dziecko kurwa bęc! Pojebany, pojebany, wstańcie taniec, opętanie! To jest taniec, opętanie, wykręcanie stóp! Cały pojebany klub robi łup, łup, łup! Cały pojebany klub robi łup, łup, łup!
Myk, pyk, yeah. Lebitwa. KW4, kurwa, jeszcze bez lufy, jeszcze bez silnika. Ona spoko rzuciło, bo potrafi na dychy. Tak więc taki odcinek bardziej taki swojski, że tak powiem. Bo kto przykładowo nie ma premki tak jak ja teraz i kurwa ma do wyekspienia czołg i nie ma zarabiaczy przykładowo. No akurat no to ja mam, ale chodzi o to, co nie mają. To ja się łączę z nimi w bólu, bo kurwa no hardkorowy jest ten czołg, jeżeli chodzi o sztok. Znaczy się daje radę, ale kurwa no to jest dla Rambo, to jest dla Chucka Norrisa, takie stalowe nerwy, wiecie o co chodzi, nie? A jeszcze mi coś kurwa tego przymuliło zjeba. Wake up, wake up. Dobra, popatrzmy, może niebo od razu odlaguje. No. Dobra, Pantera, zobaczmy kim ty kurwa jesteś, bo mnie to... A. Pomarańczka, ale wymalowany czołg, dobre. Asfalt? Nie. Sulfat, 10, kurwa. No, tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, niektóre niki są po prostu skazane na porażkę, kurwa. Sulfat. Choćby nie wiadomo, co to kurwa by nie znaczyło. Kurwa w Mongolii król czy cesarz, kurwa. To i tak sulfat brzmi jak gówno. Więc to jest automatycznie no przejebane. No ale on ma 2K bitew, więc nie ma co. Każdy był na początku czerwony. No chyba, że nie, choć się nie znam. Znaczy się... A chuj tam w dupę, kurwa. Jedziemy postrzelać, nie? Podjeżdżamy, kurwa, światełko świeci. Dobra, panie Sulfat, nie. Kapitan Metal, kurwa, też, kurwa, mistrz. Mistrz ników. No dobra, to już pokontuję. No tam jakieś dosyłacze, wentylację sobie pierdolnąłem, to troszkę mam lepiej, nie? No ale... A ty mendo złamana.
Jebno mnie. Kurwa z golda. I 13 sekund z życia. Czekajcie. Jeszcze mi raz zdejmie. Kurwa, palę się. Dobra, schowam się przed tym TD-kiem. On mnie nie przebije. Kurwa, pedały zajebane kałem. No i pajek, te TD-ki wyjechały. No, pozdro. M6 z golda pił, kurwa? No zielony to może być. On kumaty, kurwa. Jak się włas mu otworzył, kurwa, śmiesznie. Kurwa. Jak kanalizacja, kurwa. To wygląda jak kibel, nie? <laughs> Siadasz, kurwa, straż. Nie no, porażka, kurwa. A to tak to jest, patrzcie. Dało niebieskiego na 12T, nie? Co on to, kurwa, zrobi na tych ósemkach? No niewiele. Chyba że jakiś cud się zdarzy, albo naprawdę ultra ogar, nie? I mnie wpierdoliło na stokowym tym. Jeszcze odjebałem w ogóle lipę. I ten XVM zawyża, kurwa, nie? Jakbym nie odjebał, to by było wygrane. No ale no niestety tak to jest. Mnie to wkurwia, że to tak w ten sposób, no jakoś no to wlicza, bo... No staty statami, ale kurwa... No jeszcze tego niebieskiego dało. No to kurwa mać. To jest takie trochę oszukane, no bo... No nie wiem, jak to powiedzieć. Takie zawyżone, no niepotrzebnie. Bo co, bo kurwa... Jaki ja jestem niebieski, to od razu muszę kurwa wszystko wygrywać. Totalny bezsens. Też chcę sobie odpierdolić, wyjebany, wcisnąć kurwa ten tempomat i patrzeć, jak ten czołg płonie, nie? Mam kurwa do tego pełne prawo i chuj w dupę. Ale że zawsze kurwa muszę przeżyć i najebać trochę. A kurwa będę tam narzekał, zobaczmy, jak zginął. Dobra, patrzmy, co ty kurwa jesteś? Is, Tobys 75. Widzę mistrz kurwa. No dobra, już nie będę komentował, bo sam zagram jak pajac.
Командир контужен, видимость снижена.
O, no ładnie, nawet jeszcze zdążył jebnąć, no to plus dla niego. Iwona Pawlowicz, kurwa, 5. Dobra, teraz tego oceniamy. No tu stara się obniżyć lówkę, ale coś mu nie wychodzi. Piękny strzał. Co teraz, kurwa? Myśli. Ach, nie strzeli jednak. Ostrzelił, kurwa. Patrz go. Zapierdala, ale wykręci czy nie? Jaki unik zrobił. Ale wykręcił, ja pierdolę. Tamten też nie może się w ogóle wjebać tam na tą górkę. Chyba podjadę, jednak nie. Dobra, tam Wodecki, kurwa, niech będzie 3, a 5 podajmy. Dobra, tu damy 1. Tu 0 w ogóle, minus 700, a ten? No ten wygrał ewidentnie, 10, 10, kurwa. Walczy dzielnie. Czy kurwa? No niestety, no walczył dzielnie, ale wyszedł z tego chuj. Bo kurwa nie mogę sobie zginąć, kurwa. Muszę zawsze to kurwa wygrać i mnie to wkurwia, nie? Dobrze, Margarita, nie, mam... Chuj wie, chuj im w dupę, kurwa. Dobrze tu fajnie coś postrzelali. Ale bo ja kurwa nie postrzelam, czy kurwa na 12T jakiś też niebieski, to kurwa od razu jest przepierdolone. Ale a jeśli kurwa zrobię ten wyjebany damage i wszystko kurwa odbytem wywiązane, to i tak kurwa też może się zdarzyć, że przegrają. Ale to tylko gra, a porażki to jest normalna sprawa, więc nie ma co tu się ten denerwować. Tak więc kurwa pozdro i trzymajcie się.